Stara pogańska legenda głosi, że jeżeli wódki czystej na weselu zabraknie, to para młoda na sto lat nieszczęścia skazana będzie.
Siemanko, ja nazywam się Darek, a to jest kolejne wideo z serii pytań i odpowiedzi, które zadają najczęściej pary młode podczas organizacji drink baru na swoim weselu.
A ja jestem Chris.
Tak naprawdę legenda nie sprawdzi się w momencie, kiedy zadbacie o odpowiednią ilość wódki na swoim weselu.
Przechodząc już do tematu naszego dzisiejszego wideo, Darku, ile tej wódki powinno się znaleźć na przyjęciu weselnym?
Taka niepisana zasada, która krąży już od wielu lat, jest liczba pół litra na osobę. I tutaj oczywiście mówimy o tej wódce, która trafia na stoły weselne.
Czyli rozumiem, że wtedy nie powinno jej zabraknąć. A jak dzieje się to w momencie, kiedy pary młode decydują się na drink bar, który jest, można powiedzieć, dodatkowym źródłem alkoholu dla gości?
Tak, bardzo często pary wspominają, że ten alkohol, i tutaj cytujemy pary młode, które to mówią, że jeżeli chodzi o wódkę, to jest ona taka wulgarna i one nie chcą pić, nie chcą gości namawiać do tego, żeby pili tą wódkę, dlatego drink bar ma być atrakcją, ma być dostarczeniem koktajli i takiego prestiżu podczas wesela.
Czyli rozumiem, że jeżeli drink bar znajdzie się na przyjęciu weselnym, to pary młode muszą kupić tej wódki więcej, mniej, taką samą ilość. Jak to wygląda w praktyce?
Przeważnie w momencie, kiedy pojawia się drink bar na weselu, tej wódki na pewno schodzi mniej, ponieważ goście piją przy stolikach, ale również bardzo często korzystają z drink baru.
Rozumiem, no to w takim razie co zrobić z tą nadwyżką wódki, jeżeli powiedzmy zastosowaliśmy zasadę pół litra na osobę, jest, mamy drink bar i tej wódki nam zostało.
Tutaj zawsze podpowiadamy, że warto wybierać miejsca, gdzie będziemy kupować wódkę, gdzie będzie można zwrócić tą nadwyżkę tego alkoholu, który zostanie. Bardzo często w hurtowniach, w momencie kiedy decydujemy się na tą wódkę, pełne kartony można zwrócić do pewnej ilości.
Bardzo wyczerpująca odpowiedź. Kochani, jeśli chodzi o wódkę na weselu, każdy ma inne doświadczenia i myślę, że to jest temat, który zawsze warto przemyśleć. Jeżeli macie swoje przemyślenia, piszcie je nam w komentarzu lub też piszcie do nas bezpośrednio wiadomości, a ja zapraszam Was razem z Darkiem na kolejne części naszego materiału odnośnie pytań i odpowiedzi w organizacji drink baru na Wasze przyjęcie.
Pamiętajcie, aby subskrybować nasz kanał i obserwować nasz profil, ponieważ wtedy nie ominą Was żadne nowe wideo. Widzimy się już niebawem przy barze. Do zobaczenia!